Jael Peñaloza przedstawia projekt stworzony w studiu xtale. Show Chary i Friska z xtale.
Patrz, Frisk, jesteśmy dorośli.
Nom.
Frisk i Chara flirtują.
Uwielbiam moją brodę.
Jesteśmy mega sexy.
Już czas na flirt. To nie może być kanon. Fandom nas zabije.
Przepraszam, ale Chara i Frisk z Undertale są dziewczynami i to jest kanon. Gdzie są wasze cycki? Dawać te X-Tale'owe cycki! Moje waifu! Dostrzeżcie mnie! Twoja Frisk jest bez pretensji i robisz to po to, żeby na sansach była skupiona uwaga. Do serii!
Wy też?
Wymagania do bycia dorosłym.
Jestem głodny. Poproszę o tabliczkę czekolady.
Cześć, głodny. Twój kozi tata nie żyje.
Ujęcie drugie.
Jestem głodny. Poproszę o tabliczkę czekolady.
To będzie dwanaście golda. Potrzebujesz pieniędzy, aby mieć co jeść, zdrowie, dom i szczęście.
To niesprawiedliwe.
Jak zarabiać kasę z Friskiem i Charą?
Musisz się uczyć, żeby mieć pracę.
Musisz mieć pracę, żeby zapłacić za studia.
Spokojnie, braciszku, mam pewien pomysł. Wyśmienicie, jesteśmy bogaci.
Cały wasz majątek zostanie przekazany jako podatek za użycie przycisku Override.
Udało nam się, Chara. Nasza pierwsza wypłata.
Jesteśmy w pełni odpowiedzialnymi dorosłymi.
Chcę kupić grę wideo.
Koniec.